W latach dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym Wydział Promocji organizował plenery fotograficzne we współpracy z Starogardzkim Towarzystwem Fotograficznym oraz Szkołą Fotografii w Sopocie, Trójmiejską Szkołą Fotografii w Sopocie. I owocem tych plenerów są zdjęcia fotografów, a należy też wymienić, że kilkanaście fotografów i ze Starogardu, i z Trójmiasta brało udział w kilku takich plenerach. I to, co Państwo widzicie, to są wielkoformatowe wydruki o wymiarach sto na siedemdziesiąt. Przygotowaliśmy czterdzieści osiem takich prac. Uchylę rąbka tajemnicy i pokażę tylko dwie z nich. I są to prace właśnie autorstwa kilkunastu fotografów biorących udział w tych plenerach. Planujemy w, w tym roku, prawdopodobnie w marcu lub kwietniu, organizację wystawy plenerowej. Będzie to, z tego co się orientuję, pierwsza tego typu wystawa w Starogardzie Gdańskim. Wystawa zdjęć o takim formacie, a ponadto organizowana w plenerze, bo one są wydrukowane akurat na takim nośniku, który może być wystawiany na otwartym powietrzu. Prawdopodobnie będzie to zorganizowane we współpracy z Muzeum Ziemi Kociewskiej i część wystawy będzie w ratuszu na rynku, a część, ta większa część, można powiedzieć, wystawy będzie ulokowana na rynku na otwartym powietrzu. Już teraz zapraszam do obejrzenia. Proszę śledzić informacje na stronie internetowej miasta, gdzie taka informacja o tej wystawie się pojawi.